Czym różni się wiatrówka PCP od wiatrówki sprężynowej? Otóż wszystkie karabinki PCP z kartuszami napełniane zwykłym sprężonym powietrzem, które możemy przetaczać, tak jak w przypadku pistoletów paintballowych, czyli zwykłe sprężone powietrze z butli nurkowej lub z kompresora PCP, który ma możliwość przetaczania powietrza od 200 do 300 bar. Z takiej wiatrówki uzyskujemy powtarzalność strzałów, tym bardziej jak wiatrówka posiada regulator ciśnienia. Strzały są bardziej powtarzalne, wiatrówka jest bardziej celna i precyzyjna. Są to już najbardziej zaawansowane wiatrówki na świecie. I jeżeli chodzi o karabinki sprężynowe, tam napęd po prostu jest za pomocą sprężyny, która napędza tłok. Tłok tworzy poduszkę pod ciśnieniem i dzięki temu wylatuje śrut z lufy. Wszystkie wiatrówki dzisiaj są to już wiatrówki z lufą gwintowaną, z reguły 12-bruzdową, z najwyższej półki wiatrówki jak Diana XR200, czy tutaj Walther Rotex RM8, czy R-Arms posiadają już lufy najlepszej marki, czyli niemieckiego Lothera Walthera. Pozdrawiam. Hej.